W tym filmie zagrałem na nowej, wyczekiwanej edycji BoxPvP na serwerze rapy.pl. W tym odcinku powiedziałem wam mniej więcej, co zostało dodane na nowej edycji, co osiągnąłem. Przez ten czas zrobiłem też parę killi, więc oglądajcie do końca. Jeżeli chcecie daily serię na kanale z serwera rapy.pl z trybu BoxPvP, to stawcie tutaj 250 łapek, 24 godziny, a już jutro wlatuje daily seria. W tym filmie możecie wygrać 2000 na dobry start edycji. Jeżeli chcecie wygrać, zostawcie łapkę, suba, napiszcie swój nick w komentarzu. Ja już nie przedłużam i życzę miłego oglądania. Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku i wielki powrót na rapy. Wystartowała nowa edycja właśnie boxa, która wygląda całkiem nieźle. Aktualnie na serwerze jest 2000 osób. Dostałem tę rangę twórca po raz kolejny na nowej edycji. Dużo naprawdę zmian, dużo fajnych innowacji. Dobrałem to sobie kita właśnie dziewiątkę, którego właśnie miałem, no bo jak wiecie, ranga twórca no to jest jak ranga rapy, no i po prostu mogłem sobie takiego kita odebrać. Pobijemy się na mapie, pokażę wam jak to całościowo po prostu wygląda. Ogarnąłem sobie też itemy, na przykład mam też nożyce napieraka, które są mega dobre, no i tutaj oczywiście mieczyk też napierak, który raczej będę chciał sprzedać. Potem właśnie jakiegoś seta, ale na sam początek zarobek oczywiście. Aktualnie u astronauty mam 43% ropu, co jest całkiem ok, jeżeli o to chodzi. I co mogę powiedzieć? Lecimy widzowie się oczywiście zaraz pobić. Mam nadzieję, że jakieś tutaj kille robimy. Pokażę wam też w ogóle ekonomię, jak wygląda na serwerze, bo naprawdę boksa, ale to boksa dawno nie grałem, a brakowało mi dosłownie takich, wiecie, daily odcinków na kanale, czy też jakiejś fajnej zabawy. No dawno nie miałem takiego czegoś, że naprawdę jakoś fajnie bawimy się w tym Minecrafcie, a teraz wydaje mi się, że z nową edycją rapy, no będzie naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. Więc jeżeli chcielibyście no powrót daily odcinków na kanał, to dajcie koniecznie znać, jeżeli będzie tutaj dużo łapek, no to będzie oczywiście daily seria na kanale, ale widzę, że nikt nie kopie wełny, więc spróbowałbym właśnie tutaj pokopać, w sensie nożyczkami oczywiście, tylko raczej mnie nikt nie zabije. Ludzie mają też itemy 14, ja tutaj lekko przystopowałem, ale top jest też całkiem niezły, patrząc na to, że mam po prostu nożyce 11, no to jest całkiem, całkiem okej. Ten mieczyk 11 też wystawimy, kupiłem go wtedy chyba za 6000 w nocy, a teraz kosztuje chyba około 11 może, coś takiego, więc to jest mega dobry profit. Nie wiem, czemu ludzie tak totalnie wystawiali, a cała wełna jest dosłownie dla mnie. Dodana w ogóle zielona wełna, którą też wam zaraz pokażę, ale tamta zielona wełna jest na pewno po prostu zajęta. Już widzę, że jacyś gracze tutaj lecą, można się w sumie z nim pobić, ale on się raczej właśnie nie będzie chciał z nim pobić. Założę szybko elytrę i dokopię tą wełnę. Jestem ciekaw, ile w ogóle z tego dostanę. Z 10 tysięcy chyba powinienem uzyskać właśnie z takiej wełny. No jednak nie udało mi się wykopać 10 tysięcy, ale 8700 prawie, całkiem dobry wynik. Odłożymy tę życę, pójdziemy widzę się pobić z graczami, a hity są mega mocne. Naprawdę, tutaj przy linii widzę, że jest też dużo osób, więc może tutaj się oczywiście z nim bardzo fajnie pobić. Ja też niestety kurczę nie mam fajerki na mieczu, ale takich na przykład żelaznych ziomków, którzy sobie wychodzą tutaj za linii, jak najbardziej można zabić. No i udało mi się killa zrobić. Tylko może nie będę na razie załączał incognito, ale później załączę, żeby tutaj nie mieć jakiegoś hunta od jakichś graczy czy coś takiego, ale kolejnego gracza tutaj udało mi się zabić, ale od razu widzę, że stałem sobie po plecach, więc więc będę musiał refa zjeść sobie. Set dziewiątka też do najlepszych nie należy, kurczę, to właśnie mnie martwi, że ja też za dobrego seta nie mam i chyba fajerka jest dopiero od miecza właśnie 12 albo 11. Dla kolejnego tutaj killa oczywiście robimy i tego ziomka prawie mi się udało zabić, było całkiem, całkiem okej. Mam 9 fajerwerek, ale widzę, że leci za mną jakiś kurde gracz, mam nadzieję, że go nie będzie za mną latał. Załączam incognito od razu i powinienem go jakoś zgubić, mam na taką nadzieję. Od razu został zgubiony, więc lecę na spawna i lecimy zmienić sektor. Zmieniliśmy sektor, zobaczę w ogóle, ile kosztuje na przykład zrobienie sobie miecza 12, kosztuje 18 tysięcy, a ile kosztuje właśnie taki mieczyk na rynku. Rynek otwórz i zobaczymy, ile ten mieczyk 11, który kupiłem za 6 tysięcy, kosztuje. No 10 do 10 tysięcy, nawet do właśnie 11. No tyle raczej nie będę wystawiał, ale za gdzieś około 10 tysięcy chciałbym. Wtedy za tą sumę będziemy chyba mogli poczekać albo ulepszyć sobie u właśnie handlarza nożyce na jakieś może nożyce właśnie 12, tylko bardziej opłaca się kupić z rynku, tak widzę, albo kupić jakiegoś tutaj rapy boxa, zobaczymy. Na razie po prostu będę tutaj tak grał, jeszcze się pobić w tym filmie, jeszcze nie może być oczywiście koniec, ale widzę, że dużo strasznie wchodzi tych żelaków, których ja jestem sam w stanie bardzo szybko zabić. Teraz sobie dostałem też plecy, więc muszę uważać strasznie. 1400 rankingu, nie jest źle wam powiem, ale tu widzę, że jest gracz, który ma itemy bardzo słabe i nawet słabsze od nas, 5 HP mu zostało, więc no jest to całkiem spoko kill, jeżeli uda mi się go na przykład złapać w pańczyny. I dobra, i tego ziomka prawie złapałem w pańczyny, kurczę, gdyby nie odleciał, no raczej już nasz pewny tutaj kill w tym filmie. Widzę, że jakiemuś graczowi zbugowała się elytra, prawie go zabiłem. Dobra, zabiłem w ogóle jakiegoś gracza, który miał itemy no bardzo słabe. Emki piątki, kill of dwójka, no nieciekawa sprawa, ale trzeci kill już w tym filmie całkiem okej, całkiem okej. Jak tak latanie po mapie i zabijanie graczy jest tak łatwe. Jeszcze, że nie robiłem tego na początku edycji właśnie, gdzie już miałem jakieś dobre itemy. Trochę żałuję, bo jednak kurczę, to by na mega oddało, a takie wiecie, robienie killi jest coraz mniej tych diaksów, coraz mniej tych żelaków widzę, bo wychodzą teraz po tak 2-3 osoby, a wcześniej to wychodziło prawie połowa osób, więc no może było łatwo wtedy się dorobić killi. Teraz no to wiecie, jest totalnie inaczej, no bo gracze mają tutaj itemy, ale widzę, że ktoś kopie żelazo, jakby się na niego tutaj sfokusować. No na razie sobie ten mieczyk stawię, nożyce, może jedną parę sprzedam, albo ją właśnie sobie stawię i podrożeję na pewno. I co? Chyba to tyle. Na razie będę zbierał sobie te monety klanu i lepsze drop, żeby zrobić na maksa. Jeżeli w ogóle chcecie o klanu, no to za 15 fragmentów możecie dołączyć. A mi się spoko taka sumka, jeżeli jeszcze tutaj macie per dropu. Dobra, tak się w ogóle prezentuje drugi pack. Możecie dać znać, który wolicie, czy ten pierwszy, który miałem pokazany, czy ten. Tu są takie dłuższe właśnie miecze. Taki jest bardziej clean, nie wiem, no taki po prostu jakiś taki inny. Mi się całkiem podoba, chyba nawet bardziej niż tamten. To lecimy oczywiście tutaj na mapę, nie mogłoby się to inaczej skończyć. Nic nie robiłem właśnie, jak miałem tą chwilową przerwę. Nawet tych itemów nie powystawiałem, ale tu widzę, że dużo właśnie takich żelaków wchodzi. Jakby się na przykład na jednego żelaka rzucić i go zabić, to może w sumie wyjść. Zabiłem raz jakiegoś ziomka, tylko żeby się tutaj nie zbugować i żeby nie zginąć w jakiś głupi strasznie sposób. Widzę, że to jest jakiś ziomek w napieraku, ale ile jednym hitem mi zdjął, co jest w ogóle grane.
Tego się lekko nie spodziewałem. Może polecimy na wełnę, bo raczej, no właśnie, tutaj kopię gracz w itemach 14, gdzie ja kompletnie nie mam szans z nim. Nawet nie mam chyba co do niego podbijać, tak mi się wydaje. Dobra, tu kopię jakiś w ogóle gracz w napieraku, od razu mi niestety uciekł. A kopał sobie wełnę. Mogłem postawić przed nim pajęczyny, to bym go raczej zabił. Ale poleciłem przy tą linię, bo tutaj naprawdę dużo jest killi. Ciekawi mnie w ogóle, co to są te zombiaki. Bo zostały jakieś zombiaki, kurczę, one chyba dają jakieś siano, z 15 chyba albo 10 dolarów. Kurczę, leci ciągle zamek już gra. <laughs> Nie jest to nic ciekawego, bo nie chcę jednak zginąć. Włączyłem chwilowo incognito, ale już właśnie załączam, żeby tutaj nie być jakoś hancony. To incognito jednak faktycznie dużo, dużo nam daje. Zakrywa nick i w ogóle nie wiadomo, że to my. Idealnie się to po prostu składa. Idę zmienić CH, bo to jest też dużo właśnie takich ziomków w setach napieraka, gdzie ja nie mam z nim kompletnie szans. Szedłem na CH 8 i tak jak się nie mylę, no są tu po prostu bardzo takich dużo killi, których jesteśmy bardzo łatwo w stanie zabić. A niestety mi <laughs> zabrał killa ziomek. Tyle osób stoi tutaj przy linii, a nikt... O dobra, wyszedł pierwszy ziomek, którego no zabiłem oczywiście. Tyle osób stoi w takich żelakach albo w mega słabych setach tutaj przy linii, ale nikt nie wychodzi. Dobra, zabiłem kolejnego. O kurczę, sobie raz swoje plecy. Ziomek miał jakiś miecz z fajerką, czyli jest to pewnie jakiś miecz 12. Ja jestem naprawdę ciekaw, co to są za zombiaki, co z nich może wypaść. No chyba... Nie no, nic mi nie wypada z tych zombiaków, bo widziałem, że są różne na mapie. Może z tych innych wypadają jakieś dolarki, bo nic kompletnie nie dostałem. W sumie ciekawe, o co z tym chodzi. A tu jest jakiś ziomek w bardzo słabym secie, jakby go kurczę zabić. On ma nożyce dobre. Się w sumie może udać, tylko mam 7 fajerwerek i tak się właśnie zastanawiam, czy do niego jakby podjeżdżać. Czy on może mi dużo jakoś bić. No jakoś dużo mi nie bije, tak szczerze, ale ma, widzę, że miecz z fajerką. Można spróbować go złapać pajęczyny. No zdecydowanie to jest większa, większa przewaga, przez to, że ma ten mieczyk i ta fajerka jednak dużo mu daje. Ja też nie mam niestety potek. Ile chodzi taki set dziesiątka? Po 1500 kosztuje, a set 11 kosztuje po 3000, ale jest to jedyna klata, więc no raczej nie chciałbym wydawać 3000 od razu. Może wydamy na seta 10, czy jest sens jak na razie? Lepiej grindować tak szczerze, kurczę, na razie nożyce i drop, nie wiem, expić jakoś na spawnie czy coś. Żeby nie wydawać siana, bo no niby nie ma tych perków jeszcze siły, jednak nie będę chyba jeszcze robił tego seta. Polatam najwyżej w secie 10, będę na razie uciekał. A dzięki za oglądanie, widzimy się w jutrzejszym filmie. Na razie wydaje mi się, że początek edycji całkiem ok. Będę oczywiście tutaj dawał itemy, drop, żeby jak najszybciej to wymaksować. Widzimy się w jutrzejszym odcinku o 14. Było na tyle. Do następnego filmu. Siema.